Komu nie marzy się wycieczka do słonecznej Italii, taka podróż wielkanocna, albo plan na pobyt urlopowy lub rodzinne wakacje marzeń? Dla takich chwil warto żyć, kto jednak na razie musi wybić sobie z głowy Włochy, to proponujemy namiastkę tego pięknego miejsca.
Buongiorno, buongiorno, ciao, ciao a tutti, ciao bambini, ciao bella. Attenzione, attenzione. Amore Italia, concerto, fantastica concerto, molto bene concerto, perfetto concerto. Attenzione, presto, presto tu biglietteria, biglietteria, importante, biletto, biletto importante. Grazie mille.
To ja może przetłumaczę. Dzień dobry, witamy wszystkich. Zapraszamy na koncert Amore Italia, czyli koncert największych włoskich przebojów.
Premiera odbyła się w marcu. Koncert największych włoskich przebojów tak rozmarzył działdowian, że chcą więcej. Pracownia wokalna Your Voice nie widzi problemu, wystąpi raz jeszcze.
Serdecznie zapraszam już 16 kwietnia o godzinie 17 kolejny koncert Amore Italia na bis.
Temat przewodni muzycznego widowiska słuchaczom przypadł do gustu. Włochy budzą wyobraźnię, są marzeniem, które niestety nie każdy może spełnić. Co innego ich muzyka.
Polacy kochają Włochy i my też pokochaliśmy te Włochy i postanowiliśmy do nich polecieć. Więc koncert opowiadający historię pasażerów samolotu linii Ciało Italia, którzy ze swoimi historiami różnymi, czasami wesołymi, czasami nie, lecą do Włoch po nowe życie, po nową miłość, po lekarstwo na przebytą miłość. I tak w tym samolocie właśnie opowiadają swoje historie, śpiewając właśnie je tekstami włoskich hitów, czasami po włosku, czasami trochę w tłumaczeniu po polsku, na śmiesznie, na smutno. A wszystko dzieje się w Miejskim Domu Kultury w Działdowie.
Miejski Dom Kultury w Działdowie chętnie podzieli się swoimi artystami z innymi miastami. Działdowskie show, a właściwie to włoskie, porządnie rozmarzyło mieszkańców. Będzie zainteresowanie, będzie spotkań jeszcze więcej.
Czekamy też na zaproszenia, może jakiś ośrodek kultury zobaczy nas w internecie albo jakiś dyrektor przyjedzie, więc z chęcią przyjedziemy, jeżeli to będzie możliwe logistycznie, bo to wiadomo, my jesteśmy dostosowani do sceny, na której pracujemy, budujemy tam scenografię, mamy fantastyczne oświetlenie, fantastycznych operatorów, reżyserów, światła, dźwięku, więc z nimi współpracujemy, ale jeżeli tylko ktoś nam pozwoli i da możliwości technologiczne, to z chęcią pojedziemy i zaprezentujemy nasze widowiska.
Kolejny koncert Amore Italia raz jeszcze w Działdowie 16 kwietnia. O jego wartości najlepiej przekonać się osobiście. Rozrywka gwarantowana przez naprawdę liczną grupę miłośników Włoch i dobrej włoskiej piosenki.
Nie można się już oprzeć. Italo disco, jesteśmy blisko i to ważny nasz stały punkt programu. Italo disco, Balu, balu z nami. Balu z nami.